Cześć, nazywam się Beata Anioł i zapraszam Cię do techniki oddechowej 3, 1, 6. Możesz z niej skorzystać, kiedy czujesz, że chcesz opanować nieprzyjemne uczucie pobudzenia. Zaczniemy, kiedy będziesz gotowa, kiedy będziesz gotowy. Usiądź wygodnie i oddychaj swobodnie, w swoim naturalnym rytmie. Przy kolejnym wdechu podążaj za mną. Będziesz wdychać powietrze na 3, zatrzymywać na 1 i wypuszczać powietrze na 6. Przygotuj się. Wdech, 2, 3, zatrzymaj i wydech. 2, 3, 4, 5, 6. Wdech, 2, 3, zatrzymaj i wydech. 2, 3, 4, 5, 6. Wdech, 2, 3, zatrzymaj i wydech. 2, 3, 4, 5, 6. Wdech, 2, 3, zatrzymaj i wydech. 2, 3, 4, 5, 6. Wdech, 2, 3, zatrzymaj i wydech. 2, 3, 4, 5, 6. I jak się teraz czujesz?